Gorącą wodę.
Jesteśmy. Upłynęło dwadzieścia pięć minut, gdzie ciasto urosło. Było przykryte kuchenną ścierką, taką kuchenną szmatką, jak to tam używa. Babcia podlewa trochę wody do garnuszka. Olej się smaży, podgrzewa. Jak widzicie, na kolejnym palniku jest talerz przygotowany, bo mają powstać racuchy. Już babcia zmniejsza, to są babci racuchy. I jedziemy. Łyżka przygotowana była, oddzielamy. Babcia poprosiła o trzy, żebym tylko nagrał, jak usmaży. Może się krępuje, nie wiem, wątpię w to. Ładnie rozkłada, nóż, łyżka. Sztuka, co? Na całą patelnię. Takie ciasto wyszło. Nie wiem, czy będzie widać później kolor. To już widzicie, takie ciasto oderwane, trochę grube, wysokościowo. Patelnia ile może mieć? trzydzieści pięć centymetrów, trzydzieści trzy. Weszły cztery. Wejdzie jeszcze piąty mały na środek, żeby nie marnować. Jak myślicie, co się z, nich, z nimi stanie? Pewnie się opieką trochę, nie? A ciepło jeszcze może je podniesie trochę na duchu. I się takie zrobią pulchne. Babcia moczy łyżkę w ciepłej wodzie. Przewróciła już, już tam jakiś kolor widać. Ogień przygotowuje odpowiedni, żeby się nie spaliło wszystko za szybko. I tak pilnuje, miesza, przekłada. Już kolorek widać. Musi być podsmażone, bo surowego ciasta nie, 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 nie wypada jeść. Musi być trochę podpieczone. No jest to robione na oleju, oliwie, jak to tam sobie to mówi. Czy na czymś innym, na parze, to mieliście pyzy. To było inne ciasto, trochę mniej składników, także no, na takiej patelni, oj, tu już się piecze, trochę przypieczony. Będzie chrupiący. Widzieliście? Ale magia, co? Ta babcia, ale tam. A tą łyżkę po to namacza, żeby się to ciasto nie przyklejało. Ale sztuczka, co? Ale to idzie.
Pięć to nie, sześć. Dwa, cztery, sześć. Czyli sześć na patelnię. Uuu, a tam ciasta tyle. To wyjdzie z trzydzieści sztuk. Chyba taka rodzina cztero-pięcioosobowa by się spokojnie najadła. Ale wychodzą. Jest jeszcze miejsce. Tam się zrobiło. Można by było dodać nowe, ale czy warto? Nie, nie będziemy mieszać, nie? Czemu ten stoi? Jak myślicie? Ale widzicie, jakie grube nawet, nie? Dwa centymetry. Bo można boki opiec trochę. Takie następne bajery wychodzą. Tak to się właśnie dzieje. Muzyczka gra. Jak słychać albo nie. Ale się kurczę podniosły. Ale wielkie. Kto ma apetyt? <laughs> Głodni wszyscy? Możecie spróbować sami. Musicie się cofnąć do pierwszego odcinka. Nazwiemy go dzisiaj jak? Racuchy babci. Jak pączek, co? Widzieliście? Takie cuda. Przyszedł ten wspaniały brat siostry z innych odcinków. Była Zuzia, to znaczy imię. Lubiła dużo też robić.
Tacie musisz powiedzieć, ja nie mogę.
I już schodzą. Ile to weszło? pięć minut. Na sześć racuchów. Ciasto możecie zmniejszyć porcję lub wyjdą, lub z tej ilości zrobić jak w pierwszym odcinku. I co? Olej się wy, wysmażył. I teraz będziemy co? Czy sprawdzimy? Bo tu dużo w sumie oleju nie ma, dlatego wychodzą takie opieczone. Jakby było oleju jak na schabowe, to wątpię, żeby urosło, bo by się nie spiekło tak. Takie są bajerki. Dobra, byśmy na tym skończyli, bo sobie babcia nie życzyła. Bardzo babci dziękujemy za nauki. Do usłyszenia. Pa babcia.